Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kacu i zapraszam was na kolejny odcinek z Fortnite'a. Standardowo na samym początku chciałbym was zaprosić do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania oraz udostępniania, jeżeli film wam się spodoba. Jak widzicie, jest ostatni dzień piątego sezonu. No i przydałoby się zagrać jakąś fajną gierkę, może coś wyjdzie, może nie. Oby coś wyszło i ja nie przedłużając, zaczynam giereczkę i widzimy się już w Battlebusie. No i witam już was w Battlebusie, lecimy sobie od strony zielonych żywopłotów, ale o dziwo nie polecimy na nie, a polecimy sobie na puszczę, bo tutaj na pewno rzuci się multum osób na zielone żywopłoty. Może podejdziemy sobie na zielone zaraz po tak jakby największej rzezi. A na puszczę, no dlaczego na puszczę? A bo jest przyjemnie na puszczy, dużo skrzynek. I jak widzicie, no nie lata na nią dużo osób, więc pokczam, tu mamy jednego typa, który poleciał na puszczę razem ze mną. Tak, o. Aha. Nie ma to jak się obić do dwudziestu jeden H P i nie mieć leczenia, tak? Świetnie, bandaże. To jest spoko w sumie. Trochę się podleczymy tymi bandażami. Nie wiedziałem, że od tego upadku aż tak dostanę. Okej, owijam się, owijam, owijam. To jest ostatnie owinięcie, siedemdziesiąt pięć H P. Dobrze, że mam tego S M K. Tego. Jeszcze ten. Okej. Jeszcze coś, jakaś powinna skrzynka być. Bo tak pompa, pistolet i S M K tylko. Coś na dalszy dystans by się przydało. No tam na pewno jest skrzyneczka na dole. Tu, o, proszę bardzo. Mamy fioletowego skara, no i proszę bardzo, to co chciałem, to mamy. Świetnie, ammo się zawsze przyda. Okej, tu mamy jeszcze jedną skrzynkę. Okej, jak stoimy z tym? O, w ten sposób, w ten sposób. Naprawdę jeszcze by się aby tylko przydało trochę kewa.
W tą stronę nic nie widzę. sześćdziesiąt osób już tylko żyje. Okej. Nie wiem, gdzie jest ten typo, co leciał na... No, za, z nami tutaj na puszczę. Próbuję sobie jeszcze wejść do, te, do tego domku. Trochę poeksplorować. Jakiegoś kewa by się przydało zgarnąć. Okej. To tu jest S M-ek niebieski, maszynowy. Weźmiemy na zapas, a tu mamy małe poty najpierw. Okej, to zamiast tak zrobimy. Okej. Kolejne małe poty. Nie ma nic. Dobra, wychodzimy stąd. Tam też małe poty, skrzynka nieruszona. Tu są marauderzy zaraz. Tacticala sobie bierzemy, tak. Oczywiście, że sobie weźmiemy. Ile tu ich jest, masakra. Dobra, i lecimy. Ra- raczej mnie już gonić nie będą. A jednak dostałem, więc no pokczamp jednak. Totalnie. Sobie pójdę od tej strony, ucieknę im. Tego się nie spodziewali. czterdzieści osób, ja jeszcze nikogo nie widziałem. Pogo totalne. Burza zaraz rusza, ja jestem ok. Słyszałem strzały. Okej. Zobaczymy, czy to będzie mój szybki zgon, czy jednak może coś ugram to. Tam na górze pewnie. Tu, o. Typ ma biało. Głowę dostał. Pewnie się będzie leczył. Mando strzela chyba do mnie.
Gdzie jest ten typ w tym piachu? No tu w tym boksie go nie widzę. Dzięki, mordo. Okej, co miałeś ciekawego? Nic ciekawego. W sumie więcej zobaczę na górę. Co miałeś na górze? Tutaj też nic za bardzo ciekawego. No i jesteśmy w siedzibie Mandaloriana. Ciekawe, gdzie jest sam Mando, tak? Tu jest. Okej. Mamy Mandaloriana, bierzemy sobie plecak. Po kewie, po kewie. Dzięki, mordo. Dobra, dwa fragi ogarnięte. Trzeba przeładować wszystkie rzeczy. Okej, tu jest, co to jest? Złoty tactical, dobrze widzę, tak. Duża pota sobie weź, weźmiemy, dużą. Okej. I gdzie są te małe? Tu jest mała miksturka. Okej. Skąd tu, tu lecą strzały do mnie? Tu ktoś leciał łódką na pewno. Tam jest ostry fight. Nie wiem, czy typ mnie słyszy. Dziękuję. Kitramy się. Chodzimy z tym.
Okej. Porobiony. Szybko weźmiemy sobie meda tutaj. Trochę niedobrze, bo strefa nas goni. Już jest top siedemnaście typa. Okej. Mamy meda. To by tu się jeszcze przydało wziąć. Są tu jakieś poty? Oprócz tych małych. No nie no, przepraszam bardzo. Okej, tak i tu małe poty, okej. Nie, w tamtą stronę musimy lecieć, Jezu. Żadnego leczenia tu nic ciekawego nie było. Okej. Dobra, piętnaście osób. Tam mamy chyba dużą. Kozak. Sobie wezmę dużą. Okej, duża się przyda, na pewno. O, słyszałem, słyszałem kogoś. To nie jest stamtąd gdzieś fight, nie widzę nikogo na razie. No tam gdzieś się walą na moście albo pod mostem. Nie dam sobie ręki uciąć, ale tak jest. O i teraz też słyszę Tilted. Słyszę typa do przodu. Widzę nawet. Strefa sobie idzie na spokojnie. Ciekawe, czy będzie mnie spróbował wyhaczyć. Dobrze, już zaraz jestem w tej strefie. Tam się walą typy. Już jestem w strefie, tu można robić podjazd. Okej.
No nie, jedenaste miejsce. Kurczę pieczone, ale to już był dobry meczyk. Lecimy sobie jeszcze jeden meczyk w kompilacji. No i lecimy sobie drugą giereczkę. Lecimy dziś tym razem tak na wzdłuż mapy. Ciężki wybór, gdzie polecić. Tu dużo się rzuci na przyjemny park, dużo na słone wieże. Mamy niby zakątek łowcy sklepową, ale no do żywopłotów ciężko będzie dolecieć. Próbujemy polecieć sobie na sklepową sadybę. To jest, o, w sumie nawet stąd już mogę sobie na spokojnie wyskoczyć i w ten sposób lecieć. Mnie to wiadomo, żółty domek interesuje tylko i wyłącznie. Jak zawsze. Okej, dziękuję. Już słyszę tutaj tą skrzynkę jedna. Tu przepakujemy sobie cyk puk. Mamy S M K. Mamy dźwigową pompę. Mamy tego kałaszka, układamy sobie to w ten sposób, w ten sposób, ok. Dużo strzałów i nie wiem skąd. Stąd ktoś umarł. Aktor, dziękuję. Mamy sześćdziesiąty level karnetu. Typ, ktoś tu jest w tym domku na pewno. To już raczej nie był aktor. Mamy niebieskiego kałacha, PogChamp. Szybkie dwa fragi wpadły, mamy nawet spoko itemki. Na Tilted tam widzę, coś się dzieje. Tam widzę świeżo zbudowaną ścianę. I widzę i typa. Dziękuję.
Typ co za boksika se zbudował. Gdzie typek jest, bo nie wiem, nie widzę typa. Przeszedł sobie na dach. I myśli, że mnie zaskoczy. To jest najlepsze, że typek myśli, że mnie zaskoczy. Ja wiem, że on sobie wszedł do budynku. Hmm. PogChamp! Najgorsze jest to, że trzynaście H P i pięćdziesiąt kewa to nam dużo nie da. Okej, bierzemy sobie tak, bierzemy sobie odbijacze. O nie, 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 nie. Skąd to? Nie słyszałem. Stąd. Dobrze. Weźmiemy sobie te bandaże, chociaż jedne. Tyle dobrego. Słyszę skrzynkę, tylko no... To ta skrzynka tak naprawdę może mi dać. Próbujemy wejść tutaj, sobie ją ogarnąć. Piętro wyżej jest. Gdzieś tu ją słyszę jeszcze wyżej. Nie, ślepota, przepraszam was najmocniej. Yy, Okej. Leczonko by się przydało, halo. O, niebieski taktik. Mamy już całe niebieskie eku w sumie. Jesteśmy dość blisko strefy. Szkoda, że tego leczenia, no nie mamy meda. Żadnego. Bardzo by się przydał. Bardzo nad tym ubolewam. Ale tak, przeładujmy sobie wszystko. Jestem na dosłownym zerze na dobiciu. Więc jeden w sumie niefortunny upadek. O, na, nawet ten mógłby się źle skończyć.
A few moments later.
Dzięki. Powiedz typie, że miałeś meda. A nie wiem, czy tam nie słyszałem drugiego, nie widziałem. Zobaczmy, co typek tu miał. Niebieską M-kę, to sobie wezmę M-eczkę chętnie. No nie farta miał typek, że zaczął we mnie strzelać akurat. Tylko auto mi gdzieś się zawieruszyło, a zaraz będzie szła strefa znowu w naszym kierunku. PogChamp, mamy auto, git. Zrobiło trzysta sześćdziesiąt pewnie. Próbuję sobie tu wejść. Tu mamy pistolet niebieski, podziękuję.
A tu coś ciekawego. Charge ładowany. Jestem blisko strefy, ale no leczenie, halo, ja mam tylko dwadzieścia osiem H P. To z tego, że kewa mam full. A rybek, no teraz nie ma czasu na łowienie rybek. Jest taka duża strefa jeszcze, to tu się pewnie na Tilted Tower, na tych yy, ludzie skupili. Idę po to auto, spróbuję podjechać w tamtę stronę. Ktoś do mnie strzelał stąd, z tych okolic. Ach, dwunaste miejsce, koleżka miał skara legendarnego, to nie było szansy. Ale mamy dwie w miarę spoko dynamiczne gierki. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym materiale. Cześć!